Czy zauważyłeś, że nawet nie chcąc, twój umysł tworzy całe światy? Że sam sposób, w jaki patrzysz na coś, może zdecydować, czy to zakwitnie, czy umrze w tobie? A jeśli powiem ci, że jedna minuta przed snem może przypieczętować bieg całego twojego życia, czy to tylko przesąd? A może sekret, którego nikt nie ośmiela się ujawnić? Jeżeli ten film trafił do ciebie właśnie teraz, to nie jest przypadek, to wezwanie, ostrzeżenie, przejście. Zanim pójdziemy dalej, mam prośbę, kliknij, subskrybuj, włącz dzwoneczek powiadomień. Nie tylko po to, by otrzymywać nowe treści, ale jako pakt z samym sobą, bo od tej chwili każde słowo będzie kluczem, a ty nie będziesz chciał stracić żadnego z nich. Teraz weź głęboki oddech, zamknij oczy na chwilę. Pomyśl o jednym pragnieniu, tylko jednym, tym najgłębszym, najbardziej zakazanym, tym, którego rzadko odważasz się wyznać nawet sobie. Zatrzymaj ten obraz, chroń go jak skarb ukryty w najgłębszym sejfie serca, bo w następnych chwilach odkryjesz, jak, uwaga, ta niewidzialna siła, której używasz codziennie, często nieświadomie, może kształtować całe twoje życie, ale uwaga, to nie jest opowieść motywacyjna. To niebezpieczne objawienie, bo kiedy zrozumiesz, co naprawdę jest stawką, nigdy już nie będziesz mógł się cofnąć. Poznaj Daniela, zwyczajnego człowieka, trzydzieści dziewięć lat, stabilna praca, ale bez pasji, mechaniczna rutyna i pustka, która rosła w ciszy każdej nocy, leżąc w łóżku. Daniel wciąż powtarzał te same pytania. Dlaczego moje życie wydaje się zablokowane? Dlaczego wszystko dzieje się zawsze tak samo, niezależnie od tego, co robię? Nie wiedział, że odpowiedź kryła się dokładnie w tym, na co kierował swój wzrok, w jego uwadze. W niewidzialnym świetle, które prowadziło energię jego życia. Za każdym razem, gdy skupiał się na problemach, za każdym razem, gdy narzekał na rachunek z karty kredytowej, na znikające pieniądze, na zaległe płatności, jego umysł rejestrował, to jest ważne, tu powinna płynąć energia. I wszechświat posłusznie odpowiadał, więcej rachunków, więcej niedostatku, więcej powtórzeń. Daniel żył uwięziony w cyklu.
który sam podtrzymywał. Nieświadomie stał się niewolnikiem niewłaściwego skupienia, aż pewnego dnia, wyczerpany, usłyszał od starego nauczyciela zagadkowe zdanie. Tam, gdzie spoczywa twoja uwaga, budzi się twoje przeznaczenie. To zdanie zabrzmiało jak klątwa i jednocześnie jak obietnica. Tej nocy Daniel spróbował czegoś innego. Zamiast tonąć w problemach, wybrał jeden obraz, prosty, wyraźny stół, zastawiony obfitym posiłkiem, przyjaciele uśmiechnięci, pieniędzy dość. By wszystko spłacić bez lęku, życie w dostatku. Na początku wydawało się to grą, ale coś się zmieniło. Po raz pierwszy zasnął w spokoju, a gdy się obudził, to nie świat zewnętrzny się zmienił. To on się zmienił. Pojawił się błysk pewności, jakby tamta scena była bardziej realna niż długi, które go prześladowały. Daniel doświadczył mocy uwagi spolaryzowanej, tej, która przyciąga, tej, która zaczyna otwierać szczeliny w tym, co wydaje się niemożliwe. I jego życie nigdy już nie było takie samo, ale to był dopiero pierwszy prześwit. Bo Daniel musiał jeszcze nauczyć się różnicy między przyciąganiem a odpychaniem, między gubieniem się w negatywnych emocjach, a rozpuszczaniem ich tak, jakby nigdy nie istniały. To właśnie tam gra uwagi ujawnia swoje najciemniejsze oblicze. Daniel nie przypuszczał, że tej nocy przekroczył niewidzialną granicę. Coś w nim się otworzyło, a świat w ciszy zaczął odpowiadać. W kolejnych dniach pojawiały się drobne znaki, jak zagadki, nieoczekiwany e-mail z propozycją dodatkowej pracy, przyjaciel, który nagle przypomniał sobie o dawnej okazji. Zbiegów okoliczności było zbyt wiele, by to był przypadek. Ale prawdziwa tajemnica kryła się w czymś bardziej subtelnym, w poczuciu lekkości. Serce, dawniej ciężkie od strachu, teraz biło w innym rytmie, jakby każdy oddech był zaproszeniem do czegoś większego. Wtedy Daniel postanowił pójść dalej. Podczas deszczowej nocy Czytając przypadkowo znalezioną książkę w granatowej okładce, trafił na fragment, który brzmiał, jakby był napisany specjalnie dla niego. Tam, gdzie spoczywa umysł, tam rozkwita rzeczywistość. Uwaga jest nasieniem, emocja jest wodą. Te słowa otworzyły kolejne drzwi. Zrozumiał, że nie wystarczy jedynie wybierać pozytywne obrazy. Trzeba też rozumieć rodzaj uwagi, która te obrazy karmi. Tekst mówił o dwóch rodzajach uwagi, spolaryzowanej i niespolaryzowanej. Uwaga spolaryzowana ma dwa oblicza, przyciąga lub odpycha. Kiedy skupiasz się na czymś z emocją, nawet z lękiem czy gniewem, wszechświat nie rozpoznaje słowa nie. Rejestruje jedynie treść. Jeśli nienawidzisz długu, przekaz, jaki słyszy kosmos, brzmi dług. Jeśli boisz się samotności, wszechświat odczytuje samotność. Było tak, jakby wszechświat był głuchym lustrem, które nie rozumie nie chce, rozpoznaje tylko chce, nawet jeśli tym chce jest w rzeczywistości strach. Uwaga niespolaryzowana, w przeciwieństwie do spolaryzowanej, jest neutralna. Ona rozpuszcza, obserwuje, nie dokarmiając. To cisza, która opróżnia siłę myśli. Daniel zrozumiał błąd tylu lat. Nie musiał jedynie wyobrażać sobie tego, czego pragnął. Musiał przestać karmić to, czego się obawiał. Za każdym razem, gdy reagował lękiem, wzmacniał dokładnie to, czego chciał uniknąć. Tej nocy coś w nim postanowiło. Nigdy więcej nie będę więźniem tego, czego nie chcę. Skupię uwagę wyłącznie na tym, co pragnę. Aby zakwitło. I rozpoczął nowy rytuał. Trzydzieści minut przed snem Daniel wyłączał telefon, zasłaniał zasłony, oddychał w rytmie czterech taktów. Wdech, zatrzymanie, wydech. Cisza. Potem, zamiast walczyć z wspomnieniami porażek, akceptował je. Pozwalał im przychodzić i odchodzić, bez osądzania, bez lęku, jak chmury przesuwające się po niebie. Za każdym razem, gdy pojawiała się ciemna myśl, mówił w duchu: widzę cię i pozwalam ci odejść. Dzięki temu stare lęki traciły siłę. Wszechświat Pozbawiony negatywnego paliwa, zaczynał odpowiadać jedynie na jasny obraz, który Daniel w sobie pielęgnował, ale noc skrywała coś jeszcze głębszego, zaproszenie do stanu pomiędzy snem a czuwaniem, w którym umysł twórczy przejmuje dowodzenie, punkt, w którym wyobraźnia przestaje być marzeniem, a staje się materiałem do kreacji. Daniel czuł, że jest gotów na ten kolejny skok. Następna noc była inna. Powietrze w pokoju było gęstsze, jakby każda cząstka niosła w sobie oczekiwanie. Daniel zamknął drzwi. Wyłączył telefon i zgasił wszystkie światła. Cisza była niemal namacalna. Rozpoczął od oddechu w czterech rytmach. Wdech, zatrzymanie, wydech, cisza. Powtarzał to, aż ciało zdawało się rozpuszczać w materacu. Serce biło wolniej, powieki stawały się ciężkie i wtedy stało się coś niezwykłego. Delikatne kołysanie świadomości. Nie był przytomny, ale też nie spał. To było międzymiejsce, w którym czas traci kontury, a logika zostaje zawieszona. W tej przestrzeni Daniel poczuł, że granice między myślą a rzeczywistością zaczynają się rozpadać. Umysł krytyczny, ten głos, który zawsze szeptał, to niemożliwe, umilkł. Pozostała jedynie wybrana scena. Zobaczył siebie w przestronnym biurze, z jasnymi ścianami i solidnym biurkiem. Poczuł zapach świeżo zaparzonej kawy. Usłyszał radosne głosy w tle i przede wszystkim żywe wzruszenie z powodu wielkiego osiągnięcia. Było to tak realne, że przez chwilę zapomniał, iż leży w domu. To było jak przeżywanie przyszłości w teraźniejszości. Im bardziej scena stawała się realna, tym bardziej ciało reagowało. Ciepło wznosiło się w klatce piersiowej, delikatne mrowienie w palcach, jakby każda komórka wierzyła, że to osiągnięcie już istnieje. Daniel wiedział, że wszedł w stan teta, przestrzeń opisywaną przez dawnych mistrzów, gdzie umysł świadomy ustępuje, a umysł stwórczy przejmuje kontrolę. Tam wszechświat wydawał się plastyczny, podatny na kształtowanie, miejsce, w którym wyobrażanie i stwarzanie stają się tym samym. Stopniowo dodawał kolejne szczegóły. Dotyk przyjaciela klepiącego go w plecy na znak gratulacji. Dźwięk pióra podpisującego kontrakt, zapach nowego drewna w powietrzu. Nic nie było wymuszone. Obrazy pojawiały się naturalnie, jakby czekały na niego od zawsze. Nagle pojawiła się natrętna myśl, a jeśli to wszystko się nie wydarzy? Ale głos był słaby, prawie bez znaczenia. Daniel jedynie go rozpoznał i pozwolił mu się rozpuścić, jak kropli atramentu w oceanie światła. Im bardziej się poddawał, tym bardziej scena stawała się nieunikniona, jakby już się wydarzyła i tylko czekała na moment, by się ujawnić. W końcu granica zniknęła, sen go ogarnął i zasnął wewnątrz nowej rzeczywistości. Poranek przemiany o świcie coś było inne. Nie w zewnętrznym świecie jeszcze, lecz w nim samym. Poczucie zwycięstwa już mieszkało w jego ciele i jakby posłuszny tej nowej częstotliwości, dzień zaczął współdziałać. W drodze do pracy nieznajomy pozdrowił go niecodziennym uśmiechem. W skrzynce mailowej czekała nieoczekiwana propozycja biznesowa, mogąca zmienić wszystko, drobne zbiegi okoliczności, które razem wyglądały jak dowód, że niewidzialne już działa na jego korzyść. Daniel zrozumiał, że wszechświat jest echem jego uwagi. To, co wybierał czuć i wyobrażać sobie w nocy, kształtowało okoliczności dnia. Ale gra dopiero się zaczynała, bo następny krok wymagał czegoś jeszcze trudniejszego – zachowania lekkości, gdy zaczną pojawiać się pierwsze sukcesy. Próba ego kolejne noce przyniosły coś nowego, nie tylko znaki, lecz namacalne rezultaty. Telefony z propozycjami, których nigdy by się nie spodziewał. Zaproszenia na strategiczne spotkania. Pieniądze, które wydawały się wypływać z nieprawdopodobnych źródeł. Wszystko zaczynało się układać w zgodzie z obrazami, które Daniel pielęgnował w nocnej ciszy. Ale wraz z pierwszymi owocami narodziła się pułapka bardziej subtelna. Obudziło się ego. Dawny głos, teraz upojony sukcesem, szeptał: przyspiesz, kontroluj, spraw, by kolejny krok wydarzył się szybciej. Była to pokusa niebezpieczna, bo, jak ostrzegała książka, nadmierny wysiłek zamyka drzwi które otwierają się tylko w spokoju. Daniel poczuł, jak rośnie niepokój, ale przypomniał sobie najważniejszą naukę. Wszechświat nie reaguje na pośpiech. On odpowiada na zaufanie. Tej nocy postanowił nie walczyć, po prostu zaufał. Oddychał w czterech rytmach. Zamilkł i ponownie dał się unieść wybranej scenie. Tym razem z jeszcze głębszą wdzięcznością. Rzeczywistość się potwierdza kilka tygodni później. Pewien poranek miał inny ciężar. Powietrze wydawało się gęstsze, nasycone znaczeniem. Idąc do pracy, Daniel czuł, że zna już finał, jakby każdy krok był potwierdzeniem czegoś nieuchronnego. Gdy wszedł do biura, dostrzegł inny rodzaj spojrzeń. Na jego biurku leżała koperta. W środku propozycja wyższa pensja, elastyczne godziny pracy, stanowisko, które jeszcze kilka miesięcy wcześniej bał się nawet wyobrażać. Scena była dokładnie taka, jaką odtwarzał w swoich wizualizacjach, szczegół po szczególe. Zapach kawy, światło wpadające przez okno, nawet słowa gratulacji szefa, identyczne z tymi, które słyszał w wyobraźni. Nic nie brzmiało jak niespodzianka, to wyglądało jak wspomnienie. I wtedy Daniel pojął wielkie objawienie. Rytuał nie tylko doprowadził go do nowej pracy, on przeprogramował samą rzeczywistość. Zmiana całego życia, ale zmiany nie zatrzymały się na pracy. Przyjaźnie się umacniały, relacje, wcześniej pełne napięć, goiły się, pieniądze, wcześniej rzadkie, zaczęły krążyć naturalnie, jakby cały wszechświat odpowiadał na tajny kod zapisany w ciszy jego nocy. W samym środku tego wszystkiego rozkwitała spokojna pewność. Moc nie była w książce, nie w słowach dawnych mistrzów. Moc od zawsze była w nim. Samym wezwanie do ciebie teraz: spójrz na własne życie. Ile razy ograniczałeś się, wierząc, że potrzebujesz czegoś z zewnątrz? Ile możliwości wyparowało, bo pomyślałeś, że jest za wcześnie, za późno albo po prostu niemożliwe? Prawda bolesna i wyzwalająca jest taka, Że rzeczywistość nie jest czymś, na co czekasz. To coś, o czym decydujesz. A minuta przed snem jest sekretnym mostem do tej decyzji. Twój moment dziś, gdy świat ucichnie i zgasną światła, zrób jak Daniel. Wyłącz telefon. Oddychaj w rytmie czterech taktów. Pozwól ciału poddać się ciężarowi snu. Stwórz z każdym szczegółem scenę życia, którego pragniesz. Nie proś, nie błagaj, przyjmij. Powtarzaj każdy szczegół, aż sen cię pochłonie. I pozwól, by twój twórczy umysł zbudował jutro, podczas gdy ty śnisz. Jeśli ten film cię odnalazł, to nie przypadek. To pierwszy krok ku rzeczywistości, która już zaczęła się poruszać. Teraz wybierz, by stać się jej aktywną częścią. Kliknij subskrybuj. Włącz dzwoneczek. Nie tylko po to, by otrzymywać kolejne treści, ale by zawrzeć pakt z samym sobą. Pakt świadomego tworzenia życia, o którym zawsze wiedziałeś, że na nie zasługujesz. A jeśli ta wiadomość cię poruszyła, podziel się nią z kimś, kto potrzebuje przebudzenia. Bo każde słowo, które przekażesz dalej, jest kolejną iskrą zapalającą nowe przeznaczenia. Weź oddech, zamknij oczy. Najpotężniejsza minuta twojego życia zaczyna się dziś w nocy. A świat na zewnątrz już przygotowuje się, by przyjąć nową wersję ciebie.